Pętla jest to najprościej mówiąc fragment kodu, który wykonuje się więcej razy niż raz. Przydaje się to na przykład, gdy chcemy wypisać wartość funkcji dla wielu argumentów, bądź chcemy jakoś zmodyfikować listę, czy coś w niej wyszukać. W tym odcinku zajmiemy się pętlą while. Pętla while jest to po prostu z angielskiego słowa dopóki. Jest to najprostsza pętla i dlatego właśnie nią się dzisiaj zajmiemy. Użyjemy jej do wypisania po prostu liczb od jednego do dziesięciu. Pierwsza rzecz, jaką będziemy potrzebować, to jakaś zmienna. Zmienna ta będzie przechowywać nam aktualną wartość, którą wypisujemy. I posłuży również do przerwania pętli, gdy na przykład właśnie już dojdziemy do dziesięciu. Więc utwórzmy sobie zmienne, nazwijmy ją po prostu i, no i przypiszmy jej domyślnie zero. Czyli po prostu stworzyliśmy zmienną i i wpisaliśmy do niej liczbę zero. I teraz utworzymy sobie pętlę. Pętlę tworzymy w ten sposób, że najpierw piszemy sobie słówko while, czyli dopóki. I teraz po spacji musimy dać warunek. Czyli póki ten warunek będzie się, będzie spełniony, to zawartość pętli będzie się w kółko wykonywać. Więc my chcemy tutaj wpisać warunek, że dopóki i będzie mniejsze lub równe dziesięć. Czyli po prostu wpiszmy i mniejsze lub równe dziesięć. No i teraz dajemy dwukropek, tak samo jak w ifach, czyli w instrukcjach warunkowych robiliśmy. No i dajemy Enter i teraz jak widać PyCharm nam automatycznie po czterech kropkach, czyli tutaj nam wcięcie tworzy i wszystko, co będzie w tym wcięciu, potem po tej linijce, to będzie się wykonywać właśnie w tej pętli. No i teraz chcemy po prostu wykonywać, wypisać na ekran i. Brakuje tutaj jeszcze jednej rzeczy. Otóż tworzymy zmienną i, wpisujemy tam zero, a następnie działa to w ten sposób, że pętla ta wykonuje się, najpierw sprawdza się warunek, czy i jest mniejsze lub równe dziesięć. Ja to, no, to lub równe na razie usunę, żeby było prościej. Więc czy i jest mniejsze od dziesięciu aktualnie. No i oczywiście jest mniejsze, bo zero jest mniejsze od dziesięciu, więc wykonuje się to, co jest tutaj po, po tej, po tej linijce, oczywiście w, w, we wcięciu, czyli po czterech spacjach. No i mamy tutaj print, czyli po prostu wypiszemy i, i aktualnie równa się zero, czyli po prostu będzie nam wypisywać zero. Następnie jak ta funkcja się wykona, nic dalej tutaj nie ma, więc wracamy do sprawdzenia warunku. Sprawdzamy, czy i nadal się równa dziesięć, jest mniejsze od dziesięciu. No oczywiście i nadal równa się zero, więc zero jest mniejsze od dziesięciu, więc znów się to wykona. Inaczej mówiąc, teraz ta pętla będzie działać w nieskończoność, czyli będzie działać non-stop, cały czas się powtarzać, ponieważ i w żaden sposób nie zmieniamy, więc i non-stop jest mniejsze od dziesięciu. Musimy więc zwiększać i i właśnie teraz tutaj to zrobimy. Dajmy i Plus równa się, czyli po prostu dodaj jeden. I teraz działa to w ten sposób, że na początku i mamy równe zero. Sprawdzamy, czy i jest mniejsze od dziesięciu, a jest mniejsze, więc wykonuje nam się pętla. Dodajemy jeden, więc teraz wypisujemy po prostu zero plus jeden, czyli jeden i nam się wypisze do konsoli jeden. Następnie znów wracamy na początek i sprawdzamy, czy jeden jest mniejszy od dziesięciu. Jest mniejsze, więc znów dodajemy jeden, czyli jeden plus jeden to jest dwa i wypisujemy dwa. I znów sprawdzamy, czy mniejsze jest od dziesięciu. dwa jest mniejsze od dziesięciu, więc dodajemy jeden i wypisujemy trzy. I to działa w kółko, w kółko, aż dojdziemy do dziesięciu. I teraz, gdy i będzie równe dziesięć, no to sprawdzamy, czy jest mniejsze od dziesięciu. Czy dziesięć jest mniejsze od dziesięciu? No nie, jest równy, czyli warunek jest niespełniony. I teraz program po prostu ominie to, co jest tutaj we wcięciu, czyli te dwie linijki, i będzie wykonywać tutaj to, co jest dalej. No aktualnie tutaj nic dalej nie ma, więc po prostu się zamknie. I sprawdźmy, czy to w ten sposób działa. Tylko żeby nie być gołosłownym, na, na samym końcu dodam tutaj jeszcze print i niech nam wypisze koniec. Tak samo na początku wyprintujemy sobie tutaj start, czyli najzwyczajniej w świecie w tym momencie napisze nam start, wykona tutaj się pętla, czyli policzy nam od jednego do dziesięciu, a następnie wykona się koniec. I sprawdźmy, czy rzeczywiście tak się dzieje. No i rzeczywiście tak się dzieje. Mamy start jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, a następnie koniec. E, no, czyli zadziałało wszystko tak, jak oczekiwaliśmy. E, jak na przykład policzyć od dziesięciu do jednego? No oczywiście najpierw zrobimy tak. Możemy zrobić to na, to na dwa sposoby. Ja użyję w ten sposób, że na początku dam dziesięć. Będziemy sprawdzać, czy i jest większe od zera. No i i od i będziemy odejmować. Czyli teraz mamy, że i jest równe dziesięć. Sprawdzamy, czy i jest większe od zera. No jest większe, bo dziesięć jest większe od zera. Odejmujemy jeden, czyli teraz mamy tutaj dziewięć. Wypisujemy dziewięć, czyli tak naprawdę będzie tutaj dziewięć. Nie dziesięć, tylko dziewięć będzie pierwsze. No i znów wykonujemy, sprawdzamy, czy dziewięć jest większe od zera. No jest większe, więc odejmuję jeden, czyli mamy osiem. Wypisujemy osiem. Jeśli teraz damy play, to mamy dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No my chcieliśmy od dziesięciu do jednego, a nie, a nie od dziewięciu do zera, więc możemy po prostu zrobić tak, że dodać tutaj jedenaście, a tutaj czy jest większe od jednego, ale lepiej będzie po prostu przesunąć to, tą linijkę po princie i wypisywać to, co jest przed tą linijką. Jeśli damy play, to mamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dlaczego? No bo oczywiście mamy tutaj i równa się dziesięć, dziesięć jest większe od zera, więc wypisujemy i, no dziesięć, odejmujemy jeden i yy, sprawdzamy, czy dziewięć jest większe od zera, no jest większe, więc wypisujemy dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Wystarczyło zamienić je miejscami.
I teraz y, użyjemy jakoś bardziej przydatnego sposobu, no bo wypisywanie liczb nie jest jakoś y, bardzo przydatne. Y, będziemy pobierać od użytkownika jakąś liczbę, czyli po prostu damy y, pętlę sobie, usunę na razie wszystko. Zrobimy sobie pętlę, w której będziemy ciągle pobierać coś od użytkownika. I y, potem będziemy na przykład coś na tym wykonywać. Powiedzmy, nie wiem, zrobimy z tego potęgę drugiej, y, drugiego stopnia, czyli po prostu pomnożymy to, co użytkownik wpisał przez siebie i to wypiszemy. Czyli po prostu zróbmy sobie pętlę, dajmy sobie while i teraz warunek. No my chcemy, żeby pętla wykonywała się w nieskończoność, czyli non-stop. Jak to zrobić? No po prostu możemy wpisać sobie dowolny warunek, który zawsze będzie prawdziwy. Możemy wpisać na przykład dziesięć równa się dziesięć. No dziesięć zawsze równa się dziesięć, więc będzie się to wykonywać w nieskończoność. Możemy po prostu wpisać wynik tego, czyli po prostu nie przez y, tylko true, czyli dopóki prawda to prawda, czyli po prostu prawda, czyli zawsze, to będzie się to wykonywać to, co jest tutaj. No i my chcemy wpisać, wczytać jakąś liczbę od użytkownika, a najpierw go poinformujmy, żeby wpisał jakąś liczbę. No to dajmy print i informujemy go na przykład wpisz liczbę. I teraz pobierzemy sobie od użytkownika jakąś liczbę. Powiedzmy, że damy tutaj mm, x równa się input. No i tą funkcję już poznaliście, ona po prostu czeka, aż użytkownik coś wpisze i jeśli wciśnie Enter, to to, co wpisał, po prostu zostanie zwrócone do x. Ona oczywiście zwraca, no i tutaj operator przypisania przypisuje to, co ona zwróciła do x. Na początek powiedzmy, że chcemy sobie to wypisać, czyli damy print i x. No i teraz dajmy play. Jak widać, mamy tutaj wpisz liczbę. Teraz program się zatrzymał, no bo czeka, aż coś wpiszemy i wciśniemy Enter, więc wpiszmy na przykład dziesięć i dajmy Enter. Teraz pojawiło nam się dziesięć, ponieważ tutaj mamy print x, czyli po prostu wypisało tą dziesiątkę i jak widać, teraz program wrócił na początek i znów mamy wpisz liczbę, możemy wpisać kolejną liczbę i kolejną i kolejną. E, więc zróbmy tak, jak mówiłem, czyli pomnożenie liczby przez siebie przez siebie, czyli po prostu zmieńmy na przykład, że a równa się int x, czyli że musimy zamienić stringa, ponieważ to zwracamy stringa na liczbę i teraz a to jest liczba. No i możemy zwrócić a razy a, czyli po prostu e, ile to jest a razy a. No i wciśnijmy stop, bo chcemy zakończyć program. E, dajmy play i mamy wpisz liczbę, wpisujemy dziesięć i wypisało nam sto, bo, bo dziesięć razy dziesięć to sto.
Czyli wpisujemy, pobieramy od użytkownika ciąg znaków. My wpisaliśmy dziesięć. Mamy ciąg znaków tutaj w x. No i ten ciąg znaków dziesięć zamieniamy na liczbę, żeby była, żeby było a. No i mnożymy a razy a i wypisujemy przy okazji. To nie jest też nadal zbyt ciekawe. Możemy sobie wpisywać jakieś, nie wiem, ile to jest dwieście pięćdziesiąt razy dwieście pięćdziesiąt to jest sześćset dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset. A zróbmy coś innego, coś bardziej interaktywnego. Otóż na przykład będziemy dodawać non-stop to, co użytkownik wpisał. No to dajmy na przykład sum, czyli suma. Możemy, nie wiem, no dobra, damy suma równa się zero i do sum, sumy będziemy ciągle dodawać to, co użytkownik wpisał. Czyli mamy tutaj po prostu input do x, dajemy ciąg znaków, ciąg znaków konwertujemy na liczbę i tą liczbę dodajemy do sumy. No i teraz możemy wypisać print suma. Jeśli damy teraz play, wpisz liczbę, dajemy dziesięć, mamy dziesięć, dajemy pięćdziesiąt, mamy sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, mamy sto dziesięć, nie wiem, dajemy tysiąc, mamy sto jedenaście, dajemy jeszcze jeden, mamy tysiąc sto jedenaście. No i w ten sposób to działa. Dlaczego dałem oczywiście tutaj sumę przed tą pętlą? No bo to byłoby bez sensu, ponieważ jeśli dałbym to tutaj, to co każdą pętlę byśmy zerowali sumę, czyli to, to w żaden sposób by nie działało. Dlatego musi to być przed pętlą. No i oczywiście teraz on działa tutaj w nieskończoność, ponieważ ten warunek zawsze jest spełniony, więc um, musimy kończyć program tym tutaj przyciskiem. Tutaj na dole piszę stop process. I on zwraca nam minus jeden, ponieważ, ponieważ jest błąd, czyli po prostu przerwaliśmy działanie programu, mimo że on chciał działać dalej. No ale to jest, to jest całkowicie nieważne. Już w kolejnych odcinkach poznamy prawidłowe sposoby na przerywanie pętli, takiej pętli nieskończonej, ponieważ istnieje właśnie sposób, istnieją odpowiednie słowa, funkcje jakby, które umożliwiają przerwanie pętli niezależnie od tego, jaki jest tutaj warunek, czy niespełniony, czy nie. Możemy również kontynuować pętlę i tak dalej. To już poznamy w kolejnym odcinku, tak samo jak poznamy nową pętlę for, która działa nieco inaczej. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie odcinka i zapraszam do subskrybowania, aby nie przegapić kolejnych.